Hej, witamy ponownie Was i zapraszamy dzisiaj na przepis kopytka ziemniaczane. Nastawiliśmy sobie, ugotowaliśmy ziemniaki, teraz będziemy je odcedzać. Teraz jak mamy kartofle odcedzone, będziemy je przeciskać przez praskę i wymieszamy z bułką, znaczy z mąką ziemniaczaną oraz jajkiem. W sumie zrobimy takie ciasto jak na kluski śląskie. Do kartofli dosypaliśmy mąki ziemniaczanej, wbijemy jajko i będziemy to zagniatać tak jak ciasto plastelinowe, żeby nam się to tak ujednoliciło. Potem będziemy z tego robili wałeczki i kroili w takie 2-centymetrowe kosteczki. Bierzemy kawałek ciasta, turlamy w taki wałeczek i kroimy sobie w takie właśnie cząstki, jak widzicie. Takie kawałeczki odkładamy sobie i tak robimy z kolejną partią ciasta, że będziemy sobie robili takie wałeczki i potem będziemy to kroili w takie części. Tak się prezentują nasze kopytka. Teraz będziemy zagotowywali wodę osoloną i potem będziemy wrzucali partiami na wodę wrzącą nasze kopytka. No i teraz przesypaliśmy nasze kopytka do garka, zagotowujemy do wypłynięcia. Po wypłynięciu jeszcze z 2-3 minutki, żeby popływały po wierzchu i nasze kopytka będą gotowe. No i teraz mamy już kopytka gotowe, poleliśmy sobie je sosikiem z naszych żeberek. Dodaliśmy pomidorka, jak chcecie, możecie sobie dodać ogórka lub innej surówki. I życzymy wszystkim smacznego, miłego dnia, smacznego dnia. Zapraszamy na kolejne filmiki. Do zobaczenia!